Hej moi drodzy, zastanawialiście się, jak zrobić super szybkość? Mam nadzieję, że mi to wyszło. A jeśli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobiłem, to zapraszam do Shotcuta. Oczywiście będziemy potrzebowali, oprócz naszego klipu z nami, z początku i z końca tego sceny, będziemy potrzebowali pustą scenę w takim sam, samym kadrze, w takim samym oświetleniu. Także na początku znajdujemy sobie ten fragment, który będziemy chcieli zrobić, no i eksportujemy sobie klatki z niego. Ja już tutaj wcześniej robiłem, ale zapomniałem wyłączyć filtrów i musiałem to zrobić jeszcze raz, ale niczym się nie przejmujcie. Wy to zrobicie za pierwszym razem. I przechodzimy do Gimpa od razu. W Gimpie bierzemy sobie lasso, no i wycinamy. To wycinanie trochę trwa, nie musimy tego zrobić super dokładnie. Te nasze postacie nie muszą być też bardzo idealnie wycięte. Przyspieszę wam tutaj, żeby nie tracić czasu. Wycinamy kontrol X, wklejamy kontrol V do nowej warstwy, od razu sobie robimy nową warstwę. Wycinamy tam elementy, które nam zostaną. Tak jak tutaj mam na przykład zgięcie ręki. Wycinamy to. Potem sobie weźmiemy i to skadrujemy. No już chyba wszystko wycięte. No to bierzemy i kadrujemy. Bierzemy sobie mniej więcej tak, żebyśmy mieli trochę więcej tego miejsca, tego mięska dookoła. Zaznaczamy kanał alfa, wchodzimy w zaznaczenie, yy, powiększamy zaznaczenie, zmiękczamy piętnaście punktów, odwracamy. No i teraz po co my to zrobiliśmy? Po to, żeby te krawędzie były takie bardziej yy, płynne, nie, żeby nie były takie ostre. Będzie to miało znaczenie w postprodukcji, uwierzcie mi. To samo robimy z drugim, ale już nie będę wam tego pokazywał, dlatego teraz przeskoczymy do Shotcuta. W Shotcucie tutaj mam, widzicie, zrobiłem sobie chyba cztery czy pięć klatek luzu pomiędzy ujęciami. No i tak, pierwszy, pierwsze zdjęcie będę dodawał tak, żeby nachodziło przynajmniej te dwie, trzy klatki na to nagranie. No i ucinam je mnie tak, może nie, nie pod sam koniec, bo tutaj już widzicie, zapomniałem sobie wyłączyć te filtry w pozostałych rzeczach, także od razu też to robię.
Będziemy mieli spójność wtedy. Nie ucinam tego pierwszego tak do końca, ale myślę, że bo to będzie trochę źle wyglądało, jakby przez długi czas będą się zmieniać te obrazy. Po to to robimy ten pierwszy obraz z drugim obrazem, żeby mieć spójność początkową sceną i końcową sceną. Jak widzicie, tam bodajże chyba trzy klatki w środku się będą wymieniać te sceny i będą nachodzić na chyba dwie albo trzy klatki na filmach. No to dodajemy sobie po kolei. No to zaczynamy od nie rotate and scale, tylko size and position. No i ustalamy, ustawiamy sobie pozycję. Ustawiamy pozycje początkowe zawsze tak, jak stoi mniej więcej nasza postać. Dlatego, żebyśmy mieli tą, tą, ten początek, tą, to wyjście początkowe. Będziemy chcieli, żeby ta nasza postać się tam tak mniej więcej po środku najbardziej rozmyła, czyli będziemy ją najbardziej rozciągali, dlatego włączamy keyframes i na środku będziemy sobie robić mniej więcej coś takowego. Tak, żeby na środku było, no bo na środku będziemy mieli największego blura i ten największy blur spowoduje nam to, że nie będzie widoczne te, to zmiana taka tych y, obrysów postaci. O to w tym wszystkim chodzi. Gdzie teraz ustawiam sobie ten, ten począt-, środkowy stan tego, tej drugiej, drugiego obrazu i dodaję go do tego przejścia. Dlatego to jest takie ważne, żeby tutaj było to przejście takie dość widoczne dla nas w tym momencie, a później już nałożymy resztę filtrów i nie będzie już takie widoczne. Jak widzicie, tutaj teraz ustawiam sobie końcowy, końcowy wygląd tego, jak to ma wyglądać. No i w sumie to keyframes my mamy w Size and Position zrobione. Kolejno teraz dodamy sobie kolejne filtry. Blur. Blur tutaj już y, zaczynamy sobie od zera, no i do maksymalnej wartości prawie, że tam osiemdziesiąt coś chyba y, pikseli tam dałem na środek. No i podobnie robimy w tym drugim klipie, tylko że w odwrotnym kierunku. Najpierw mamy to, to osiemdziesiąt coś, a później dopiero dodajemy, yy, zmniejszamy do tej wartości początkowej tych dwóch. No i przychodzi nam kolej na następne klipy, na następne filtry. Przychodzi nam kolej na następne filtry. Dodajemy sobie glow, żeby to tam nam zaświeciło. Oczywiście można by było kopiować te filtry wszędzie, ale Wtedy zabawa z keyframesami jest od samego początku. A tak sobie ustawiam wszystko, a żeby wam pokazać, to lepiej pokazać wam wszystko. Dodajemy blend mode, bo jak rozmyjemy postać, to yy, pojawia nam się czarna obwódka dookoła, dlatego dodajemy blend mode. Yy, fade in i fade out dodajemy, od razu ustawiamy przezroczystość na tam dwie chyba klatki. No i mamy. Jak widzicie, po środku nam się nic nie dodało. Mamy tutaj, tutaj mamy glow na pierwszym i na drugiej scenie mamy glow, w środku nie mamy ani glow, ani blend mode, dlatego dodajemy glow. Dodajemy blend mode. Dodajemy na add, bo nie wspomniałem, dodajemy na add. No i już mamy zrobione. W późniejszym, później można jeszcze dodać parę innych rzeczy. Można, no widzicie, tutaj jeszcze dodaję blur, żeby to było jeszcze bardziej rozmyte. No i już nie widać takiej różnicy. Pamiętamy, że to przejście zajmuje nam naprawdę parę tylko klatek. Parę klatek, bo nie ma sensu robić tego bardzo długo. Mam w planach zrobienie takiej animacji dłuższej z, nie wiem, super szybkości jak Sonic, ale do tego potrzebuję jeszcze dużo czasu. Mniejsza z tym. E, dobra. Tutaj dodajemy sobie do klipów tak samo zanikanie i po, pojawianie się, czyli fade in, fade out. I dźwięk. Dźwięk tutaj wybrałem sobie takiego tam strusia pędzi wiatra. Myślę, że to będzie fajne. Od razu go ściszę też. No i w sumie to by było na tyle. Można później jeszcze dodać jakieś tam, nie wiem, nerwus czy nosyncy, ale mi się wydaje, że po prostu na, ten, na tą chwilę to wystarczy. To nie wygląda źle. Jest naprawdę spoko.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, wiecie co robić. L S D, like, sub, dzwonek. Ten, ten skrót jest fajny.
Hera, koka, hasz, L S D. Ta zabawa po nocach się śni.
Subskrypka, poprzedni film, mam nadzieję widzimy się za tydzień. A ja kończę dzisiejsze zmagania. Chyba powróciła mi ta energia trochę, chociaż nogi mnie bolą, ale to nie wasza sprawa. <laughs> Za tydzień coś innego, coś nowego. Zobaczymy. Czekajcie.